Já si myslím, že se potvrdilo to, co jsem říkal před zápasem, že nás čeká strašně těžký zápas a že Belchatow určitě není mužstvem, který by měl mít 0 bodů, protože samozřejmě nesmí se zapomenout, že hráli většinou se soupeři, kteří jsou v tabulce nahoře a potvrdili tady jednoznačně, že to utkání poslední, který jsem viděl, že ukázali svoji kvalitu a já jsem strašně rád, že jsme to zvládli.
To złapiesz go teraz tego na szybkiego spisu byle jaka, potem jak to szybkie dobrze.
Bylo to vítězství, bych řekl, vůle morálky ve druhém poločase.
Myślę, że potwierdziło się to, co mówiłem wcześniej, że będzie to bardzo trudny mecz. Bełchatów nie jest drużyną, która zasługuje na to, żeby mieć 0 punktów i bardzo się cieszę z tego powodu, że myśmy dzisiaj 3 punkty zdobyli.
Dziękuję bardzo, panie trenerze. Czy macie państwo jakieś pytania do trenera? Michał Karbowiak?
Panie trenerze, czy pana nie martwi fakt, że zawodnicy wychodzą w takich sytuacjach, nie wiem, 3 na 1, 2 na 3, w kontratakach i z tego nawet nie tyle nie ma bramek, co nie ma groźnych sytuacji, bo to gdzieś w pewnym momencie zawodzi ta gra. I myślę sobie, że to jest trochę tak jak z Podbeskidziem, że graliście w przewadze 11 na 9 tam krótko, tutaj były te kontry. Czy to się da jakoś poprawić, czy pan będzie szczególnie na to zwracał uwagę, czy to przypadek, że tego się nie udało wykorzystać?
Tak určitě ty situace, které jsme měli po tom, co jsme dali branku na 2-1, tak jednoznačně jsme je měli řešit líp a to utkání jsme mohli rozhodnout dříve, nemuseli jsme se o vítězství strachovat do posledních minut a samozřejmě tam nás čeká určitě práce v tréninku, jak tady ty situace lépe řešit.
Te sytuacje, które mieliśmy po tym, jak prowadziliśmy 2-1, na pewno mieliśmy lepiej wykorzystać i będziemy nad tym musieli popracować.
I druga, jeśli mogę, to chciałem jeszcze zapytać o powrót Sebastiana Mili.
Oczywiście.
Jak jest ze stałymi fragmentami gry, z rzutami wolnymi, rożnymi? Pan wprowadzał jakieś nowe rozwiązania, czy to, co pan zastał, to było na tyle zadowalające, że nie trzeba było tutaj jakoś nad tym pracować z zespołem, w ofensywie szczególnie?
Tak určitě bylo důležité, že se Sebastian vrátil do mužstva a samozřejmě mužstvo, které mám tady k dispozici, ukázalo i v zápasech předchozích, když jsem ještě nebyl trenér, že jeho silnou zbraní jsou standardní situace a právě ta standardní situace ze začátku druhé půle nás vrátila do hry.
Na pewno jest bardzo dobrze, że Sebastian Mila wrócił i rzuty wolne są bardzo mocną bronią tej drużyny i to też pokazaliśmy.